Witam kolejny raz na teście kozy. Kozy z nadmuchem, jak widzicie, testujemy ją. Dotarła do mnie już dębina, dwa metry suchego drzewa. I zobaczcie, tu sami dziewięćdziesiąt, było dziewięćdziesiąt jeden na wylocie gorącego powietrza tutaj już dzisiaj. Mm, czyli super sprawa, tam mało co jest podłożone, są szyby przy, przysunięte. I powiem Wam tak, w budynku jest tyle, dwie dychy, budynek nieocieplony, ale nie mamy jeszcze bram. I to jest to, że tego ciepła dużo nam tutaj ucieka. Ale bramy będą w tym tygodniu i zobaczymy, jak ta temperatura będzie tutaj nam skakała ładnie. osiemdziesiąt osiem i dziewięć, dziewięćdziesiąt, różnie jest, ale jest super.